Witajcie, moi drodzy. Dziś poruszymy bardzo ważny dla mnie temat, czyli porozmawiamy o męskiej atrakcyjności. Jakie cechy budują atrakcyjność mężczyzny? Czy możemy znaleźć takie ponadczasowe cechy? I już kiedy przygotowywałem notatki do tego materiału, zauważyłem, że nie uda mi się poruszyć tych czterech cech, o których chciałem powiedzieć, tylko podzielę to na dwa odcinki, bo jest to zbyt poważny temat, żeby omawiać go tak po łebkach. A więc porozmawiamy dzisiaj o męskim wzorcu, w jaki sposób go budować, jak wypracować w sobie te ponadczasowe cechy, bo powiem Wam szczerze, że pracuję obecnie z coraz większą ilością mężczyzn i uważam, że to jest bardzo dobry sygnał, że mężczyźni pracują nad sobą, mają w sobie odwagę, żeby się zmieniać, żeby się rozwijać, żeby pracować w taki świadomy sposób nad swoją atrakcyjnością, bo być mężczyzną w dzisiejszym świecie wcale nie jest tak prosto. I niemal każdy z moich klientów, właśnie mężczyzn, którzy do mnie przychodzą, mówi w jakiś sposób o tym, że bycie mężczyzną w dzisiejszym świecie jest trudne, bo mamy tak wiele wzorców, dodatkowo sprzecznych wzorców, niejasnych sygnałów, że bardzo łatwo się w tym wszystkim pogubić, a droga do swojej prawdziwej męskości i atrakcyjności wymaga też pewnej cierpliwości, dyscypliny, pracy nad sobą. Tylko problem w tym, że ciężko się ukierunkować, no bo jeżeli mamy tak wiele sprzecznych sygnałów, co jest męskie, co nie jest męskie, jak się zachowywać, jak się rozwijać, nad jakimi cechami pracować, tego jest tak dużo, że bardzo łatwo się pogubić, pojawia się wtedy niepewność i te wzorce dzisiejszego świata dla wielu mężczyzn są powodem tego, że wpędzani są w kompleksy. No bo pojawiają się obawy, pojawiają się oczekiwania, których nie mogą spełnić, a tak naprawdę nie potrafią zauważyć, że te oczekiwania są zewnętrzne, a oni gdzieś wewnątrz siebie doskonale wiedzą, że nie chcą tego spełniać, że nie chcą być takim mężczyzną, nie chcą być takim partnerem, nie chcą w taki sposób żyć, natomiast świat wciska im do głowy, że to jest jedyna droga, a to nie jest prawda. Prawdą jest to, że każdy z nas, każdy mężczyzna powinien znaleźć swoją drogę do męskości, natomiast są pewne wzorce, które są ponadczasowe i właśnie o takich wzorcach i o takich cechach chcę z Wami dziś porozmawiać oraz w kolejnej części tego materiału, gdzie te pozostałe dwie cechy omówię. I zacznijmy od tego, że tradycyjny taki wzorzec męskości cały czas ewoluuje, a tylko odważni mężczyźni są w stanie odkrywać ten wzorzec, który daje nam zupełnie nowe możliwości. I to jest bardzo dobra dla Ciebie informacja. Niemal z każdym klientem, z którym pracuję na temat właśnie męskości, atrakcyjności, to mówię im wyraźnie, że to jest dobra informacja, ponieważ jeżeli wiesz, że mężczyźni w dzisiejszym świecie są tak mocno zagubieni, tak nie mają takiego wzorca, którym mogą się kierować, więc są rozchwiani jak ta chorągiewka, to prawda jest taka, że bardzo łatwo się wyróżnić w takim świecie, gdzie Ludzie nie trzymają się wzorca. Bardzo łatwo stać się mężczyzną atrakcyjnym, natomiast trzeba wiedzieć, gdzie zacząć nad tym pracować i chciałem właśnie do takiej postawy Cię zachęcić. Skoro wzorzec męskości, bycie mężczyzną w dzisiejszym świecie jest trudne, to jeżeli zrobisz z tego swój taki cel, pracowanie nad tą męskością, nad atrakcyjnością, no to dla Ciebie będzie to ważne. I że jest to droga do tego, żeby bardzo szybko wybić się na tle innych mężczyzn, którzy nie mają wzorca, którzy gubią się, którzy są niepewni, którzy są zdezorientowani w tym, jak w dzisiejszym świecie powinien żyć mężczyzna. A więc dla ciebie to jest plus. Plus taki, że szybko możesz dostać efekty, o których nawet jeszcze w tym momencie nawet nie myślisz. A więc mamy tutaj do czynienia z takim paradoksem. Z jednej strony trudno jest być mężczyzną w dzisiejszym świecie, bo mamy tak wiele wzorców, tak wiele sprzecznych informacji i oczekiwania są takie wysokie, a te wymagania dzisiejszego świata są bardzo złożone i ten model męskości cały czas ewoluuje, więc paradoks jest taki, że z jednej strony trudno jest być mężczyzną, ale z drugiej strony, kiedy już wejdziesz na tą drogę do swojej prawdziwej męskości, do pewności siebie, poczucia własnej wartości, budowania samego siebie jako mężczyzny, jako partnera, jeżeli taki jest też twój wybór dla kogoś, żeby stworzyć z nim związek, no to jeżeli wejdziesz na tą drogę, to bardzo szybko dostaniesz te efekty, będziesz mógł się wyróżnić i to powinna być pierwsza rzecz do zapamiętania, czyli dzisiejszy świat podnosi tą poprzeczkę dla mężczyzn, ale tylko odważni mężczyźni, ci, którzy chcą pracować nad sobą, którzy mają dyscyplinę, którzy potrafią ogarnąć te swoje wzorce, popracować nad swoimi słabymi cechami i stronami oraz wzmocnić to, co w nich jest pozytywne. I to, czego jeszcze nie mają, ale warto by było nad tym popracować, to te osoby mają odwagę, żeby właśnie zacząć nad tym pracować. I pierwsza rzecz, pierwsza taka ponadczasowa cecha, która czyni mężczyzn bardzo atrakcyjnymi, to jest po prostu zdrowy rozsądek. W dzisiejszym świecie bardzo mało osób kieruje się taką zasadą zdrowego rozsądku, ale żeby jeszcze lepiej to zrozumieć, pokażę Wam taką linię, gdzie na dwóch krańcach są przeciwieństwa takiego zdrowego rozsądku. A więc zdrowy rozsądek to na pewno nie jest głupota i to nie jest lekkomyślność, ale też nie jest to taka nadmierna ostrożność i takie niezdecydowanie. A więc wy musicie ustawić siebie, swoją męskość pomiędzy tą głupotą i lekkomyślnością, takim przekraczaniu granic zupełnie bez sensu, a między taką nadmierną ostrożnością, niepewnością, że ciągle jesteśmy zahukani, że ciągle czegoś się boimy, ciągle jesteśmy niepewni, ciągle nie potrafimy sięgać po swoje. A więc tutaj głupota i lekkomyślność, niezdecydowanie, nadmierna ostrożność to na pewno nie jest zasada zdrowego rozsądku. My musimy znaleźć się gdzieś po środku. Może
właśnie w jedną czy w drugą stronę, natomiast ważne, żeby ani nie działać lekkomyślnie, ani nie działać zbyt ostrożnie, bo to ogranicza nas naturalny i ten męski potencjał, coś, co jest atrakcyjne.
Żadna osoba, która jest właśnie taka wycofana, nadmiernie ostrożna, niezdecydowana, ale też lekkomyślna, która kieruje się taką zasadą, po prostu idziemy na całość, niczym się nie przejmujemy, to taka osoba tak naprawdę nie jest męska i nie jest atrakcyjna. Są to mężczyźni, którzy nie kierują się zasadą tego zdrowego rozsądku, a żeby kierować się tą zasadą, musicie zacząć pracować nad sobą i pierwsza rzecz, nad którą trzeba pracować, to jest samoświadomość, czyli wiem, czego chcę od życia. Wiem, kim jestem, wiem, kim chcę być, kim chcę się stać, a więc praca tutaj nad samoświadomością. To jest praca nad swoimi dążeniami, odkrywanie swoich potrzeb, ograniczanie tych potrzeb, które były ci wciśnięte przez rodziców, przez nauczycieli, przez otoczenie, przez świat, przez reklamy, od tego, co jest twoimi własnymi potrzebami. Bo to, czym kierują się inni, dla ciebie zupełnie nie musi mieć znaczenia. I wielu moich klientów to są osoby, które trafiają do mnie, które mówią, nie mam motywacji, nie wiem, jak zabrać się za pewne sprawy. I kiedy zaczynamy drążyć ten temat, to okazuje się, że to nie chodzi o motywację, tylko chodzi o niewłaściwy cel. Bo jeżeli biegniesz za jakimś celem, który dla ciebie nie ma żadnego znaczenia, no to wiadomo, że tą motywację utracisz. To więc jest dobre dla ciebie, że ty nie masz tej motywacji, bo są osoby, które za wszelką cenę dążą do celów, które zupełnie ich nie obchodzą i kiedy osiągną już ten cel, pojawia się frustracja, rozczarowanie, no bo jednak zrobiłem to, co niby chciałem, a jednak nie mam z tego satysfakcji. A więc to naturalne zmniejszenie motywacji, wycofanie tej motywacji jest dla ciebie ważnym momentem stop w życiu, żeby zastanowić się, do czego dążę, jaki mam cel, jaki mam plan na swoje życie, ale też czy potrafię aktualizować ten swój plan. To są kolejne przypadki moich klientów, którzy przychodzą do mnie i mówią, biegnę przez to życie, ten cel mam sprzed kilku lat, ale nie wiem, czy on jest dla mnie ważny. To są osoby, które nie aktualizują swojej wiedzy na swój temat, ale też nie aktualizują swojego planu na życie, swojego celu, nie słuchają tych swoich potrzeb na bieżąco i to jest kluczowe, ta aktualizacja, a więc wiem, do czego dążę, wiem, czego chcę, wiem, jaki mam plan, ale mam też determinację, cierpliwość, wytrwałość. I tu wtedy pojawia się prawdziwa motywacja, bo skoro ty wiesz, do czego dążysz, wiesz, że to jest dla ciebie ważne, nie dla twojego otoczenia. Nie chcesz komuś zaimponować, tylko chcesz zaimponować samemu sobie, żeby zbudować szacunek do siebie, zaufanie do siebie, poczucie własnej wartości i to ma być wewnętrzne, bo kiedy zbudujesz to wewnątrz, to po pierwsze nikt ci tego nie odbierze, a po drugie będziesz osobą, która będzie bardzo stabilna, co oczywiście w dzisiejszym rozchwianym świecie buduje bardzo silną postawę męską i atrakcyjną. I kolejna rzecz, kiedy już określisz, wiem czego chcę, Wiem, kim chcę się stać, kim chcę być, wiem, do czego dążę, czego pragnę, jak chcę się zmieniać. To jest druga rzecz, którą trzeba ustawić. To jest ustawienie swoich własnych granic, a więc swoich własnych ograniczeń i to jest odpowiedzenie sobie na pytanie, wiem, kim nie chcę być. I to jest ważne, bo wiele osób w dzisiejszym świecie mówią, nie mogę się ograniczać w żaden sposób, nie chcę sobie zamykać żadnych dróg i to jest błąd, bo ustawienie sobie własnych granic pokazuje, że mamy w ogóle siłę i wytrwałość do tego, żeby trzymać tych granic. I to są sytuacje, w których jestem mężczyzną, jestem atrakcyjnym mężczyzną, który nie ulega pokusom, który sam wie, jakich sytuacji unikać, żeby nie zawieść samego siebie. Bo klienci, którzy przychodzą do mnie, mężczyźni, którzy mają problem z poczuciem własnej wartości, z zaufaniem do siebie, z pewnością siebie, to są mężczyźni, którzy cały czas sobie coś obiecują i cały czas sami siebie zawodzą. Czyli obiecują, że nie zdradzą tej partnerki, no i oczywiście raz, drugi, trzeci zdarza im się flirt, zdrada i to jest w każdym polu. To są ci mężczyźni, którzy obiecują sobie, będę teraz ćwiczyć, będę trenować, zajmę się sobą, zacznę się zdrowo odżywiać, zacznę czytać książki, nie wiem, rozwinę się w jakiejkolwiek dziedzinie, odniosę sukces zawodowy i to są mężczyźni, którzy bardzo szybko się poddają, czyli zawodzą siebie. Jeżeli to jest raz, drugi, no to jeszcze jakoś można się podnieść, nie wpływa to aż tak na nasze poczucie własnej wartości. Natomiast jeżeli przez cały ostatni rok, 2 lata, 5 lat czy 10 lat ty ciągle obiecujesz sobie coś i ciągle siebie zawodzisz, to nie ma się co dziwić, że masz problem z pewnością siebie, z poczuciem własnej wartości, z zaufaniem do siebie, bo ty musisz w końcu zdecydować, kim chcesz być, ale też kim nie chcesz być. Czyli nie chcesz być osobą, która rzuca słowa na wiatr, która ciągle daje tutaj w tym aspekcie ciała, która ciągle zawodzi samego siebie, bo w taki sposób na pewno nie zbudujesz i atrakcyjności, i swojego męstwa, i nie zbudujesz też takiego szacunku do siebie. A bez szacunku do siebie bardzo trudno jest też przyciągać inne osoby, inspirować inne osoby, błyszczeć w towarzystwie, bo ten szacunek, ten błysk, który widać na zewnątrz, zaczyna się w twoim środku. I tutaj będzie też bardzo ważny aspekt samooceny. A więc ta samoświadomość prowadzi nas do takiej realistycznej oceny. W tym jestem dobry, w tym jestem słaby. Tu mam mocne strony, tu mam słabe strony. I to też chodzi o to, żeby zacząć wykorzystywać swoje naturalne, mocne strony, rozwijać je i minimalizować te skutki tych negatywnych stron, tych słabości. Bo kiedy masz świadomość, to jest moja mocna strona, to mogę ją rozwijać i wykorzystywać, ale jeżeli masz świadomość swoich tych słabych stron, to tu na przykład możesz postawić sobie jakąś granicę, która w ten sposób ustrzeże cię od tych wpadek, które masz w momencie, kiedy ty próbujesz udawać, że tych słabości nie ma. Prawdziwa odwaga, prawdziwe męstwo to jest zmierzenie się z samym sobą i odpowiedzenie sobie na pytanie: wiem, jaki jestem, wiem, jakie są mocne strony, które mam, które mogę wykorzystać, wiem, jakie są moje słabości I wiem też, że nie mogę się cały czas karać za te moje słabości, że nie mogę tylko sobie ich wypominać i podkreślać i żyć w takim ciągłym napięciu, że te słabości wyjdą na wierzch, tylko muszę wykorzystywać moje mocne strony, a słabości mieć pod kontrolą. I tego właśnie wymaga cierpliwość, dyscyplina, tego wymaga rozwój osobisty, ale też buduje to naszą pewność siebie, poczucie stabilności w życiu, że my mamy to pod kontrolą. Wiemy, co może działać na naszą korzyść, a co będzie działało na naszą niekorzyść, ale mamy też poczucie, że to my to kontrolujemy, a nie dzieje się to tylko przez jakiś przypadek. I jeżeli mówimy o samoocenie, poczuciu pewności siebie, to bardzo ważne jest również to, żeby wyjść z roli ofiary. A więc nie szukaj winnego za swoje słabości, za swoje potknięcia, ale też nie szukaj tej winy w sobie. Bo wielu moich klientów to są osoby, które są mistrzami w autosabotażu. To są osoby, które z jednej strony składają sobie obietnice, zawodzą sami siebie i nakręcają się na to. A więc mają tak negatywny dialog wewnętrzny, że bardzo ciężko jest się wyrwać, zbudować swoją postawę męską, swoją atrakcyjność, jeżeli ty ciągle we własnej głowie siebie krytykujesz. Nie ma nic pozytywnego, co myślisz o sobie. Bardzo często wywodzimy się właśnie z takich domów, gdzie ta krytyka była czymś, czego doświadczaliśmy na co dzień. Może wpadliśmy w związek, w którym też ta krytyka się pojawiała i my to wcieliliśmy w swoją głowę. I ten autosabotaż jest bardzo silny, a więc jeżeli mówimy o budowaniu swojej samooceny, o tym, żeby nie szukać winnego, to nie obwinaj innych za swoje potknięcia i słabości, to jest jedna rzecz. Nie ma sensu wchodzić w rolę ofiary, ale ty też nie szukaj tej winy w sobie, podkręcając ten swój autosabotaż, tylko po prostu zauważ tak w realny sposób, co jest twoją słabością, co jest twoim plusem, co jest twoim potknięciem. Weź za to odpowiedzialność, czasami powiedz po prostu przepraszam, czasami musisz zadośćuczynić za jakieś swoje błędy, ale weź to na siebie, przejmij odpowiedzialność, bo mężczyźni, którzy z jednej strony chcą budować atrakcyjność, ale czego najbardziej się boją, to boją się odpowiedzialności, przejęcia pełnej odpowiedzialności za swoje życie, bo życie w takiej roli ofiary jest proste, ponieważ zawsze znajdziemy kogoś, kogo możemy obwinić. Naszych rodziców, nasze środowisko, kogoś, kto akurat się napatoczył w naszej pracy, kogoś, kto nam przeszkadza. A kiedy ty przyjmujesz pełną odpowiedzialność za swoje życie, to mówisz, okej, tak było, trudny dom, trudne doświadczenia, ale to nic, ponieważ to ja jestem odpowiedzialny za swoje życie w tym momencie i mogę coś z tym zrobić. To jest ogromna odpowiedzialność, ale to też buduje taki hart ducha, takie prawdziwe męstwo, które w dzisiejszym świecie nie jest popularne. I zobaczcie, że to wszystko sprowadza się do tego zdrowego rozsądku. Do tego, kiedy nie jesteśmy ani lekkomyślni, ani nie działamy zbyt dużą taką brawurą, z taką głupotą, ani też nie jesteśmy nadmiernie ostrożni, niezdecydowani, tylko po prostu patrzymy realnie na świat. Dlatego ten zdrowy rozsądek jest tak ważny, tak atrakcyjny I tak może nas wyróżnić w dzisiejszym świecie. A więc można powiedzieć, że ta zasada zdrowego rozsądku potrzebna jest nam do tego, żeby budować w świadomy sposób zaufanie do samego siebie. A więc składamy sobie obietnice, które musimy wypełnić. To jest ten moment, kiedy ty postanawiasz sobie w tym momencie już, że nie składasz sobie więcej obietnic bez pokrycia, że nie rzucasz takich słów na wiatr, że już więcej nie chcesz rozczarowywać się sobą. I chodzi też o to, żeby nie rzucać się z motyką na słońce, bo na tym właśnie żeruje nasz autosabotaż, kiedy my stawiamy sobie zbyt ambitne cele w tym momencie, no i zawodzimy siebie. A więc kluczem do budowania takiej realnej pewności siebie i zaufania do siebie jest maksymalne obniżenie tej poprzeczki do takiego poziomu, który jesteś w stanie przekroczyć i podnoszenie jej systematycznie, bo to jest dużo lepsze działanie niż rzucać się z motyką na słońce i ciągle być sobą rozczarowanym, ciągle mieć negatywny dialog wewnętrzny, negatywne myśli w stosunku do samego siebie, a więc ściągamy poprzeczkę, przeskakujemy ją i nigdy więcej nie rzucamy słów na wiatr względem samego siebie, bo to jest podstawa. W taki sposób budujemy to zaufanie do siebie. No i tutaj przechodzimy do drugiej cechy ponadczasowej, która sprawia, że jesteś atrakcyjnym mężczyzną i to jest odwaga. I znowu musimy to zobaczyć pomiędzy tymi skrajnościami. A więc odwaga jest w środku. Po jednej stronie jest tchórzostwo, a po drugiej stronie jest brawura i jest lekkomyślność. Widzicie wyraźnie, że odwaga i zdrowy rozsądek tutaj też się uzupełniają. A więc odwaga to jest twój sposób na to, jak radzić sobie z tchórzostwem, ale też jak radzić sobie z tą brawurą i lekkomyślnością, której w dzisiejszym świecie jest naprawdę dużo. A więc jeżeli mówimy o odwadze, to odwaga jest taką zdolnością do stawiania czoła wyzwaniom, które przynosi życie. Czyli wracamy tutaj do tematu przejęcia odpowiedzialności, bo mężczyzna odważny, taki, który chce tą odwagę w sobie budować, to jest ktoś, kto popełnia błędy i nie boi się tych błędów, bo nie jest tchórzem, ale też nie jest lekkomyślny, że błędy zamiata pod dywan, udaje, że ich nie ma. To jest osoba, która stawia czoło wyzwaniom i mówi wprost: potknąłem się, popełniłem błąd, przepraszam za to, zadośćuczynię, zrobię coś, żeby ten błąd wymazać, ale też jestem osobą, która popełniając błędy myśli o tym, jak ich nie popełniać w przyszłości. Czyli budując swoją odwagę, budujesz zaufanie do siebie w ten sposób, że masz prawo i dajesz sobie prawo popełniać błędy, ale nie chcesz popełniać 2, 3 czy 10 razy tego samego błędu, bo to jest już lekkomyślność, kiedy popełniasz 10 razy ten sam błąd, albo też to jest tchórzostwo, kiedy popełniasz znowu ten błąd i próbujesz kogoś za ten błąd obwinić. I jeżeli mówimy o odwadze, to kolejny raz wracamy do tych własnych granic. Czyli stawiasz sobie jakieś granice, których nie przekraczasz. A więc to jest działanie w zgodzie ze swoimi własnymi zasadami i wartościami. Tylko jaki problem w dzisiejszym świecie mają mężczyźni? No właśnie taki, Że my nie wiemy, jakimi zasadami się kierujemy, jakie wartości wyznajemy. Bo żeby kierować się jakimikolwiek zasadami, wartościami, trzeba się zastanowić, skąd wziąć tą siłę, żeby te wartości odkryć. Tutaj właśnie pojawia się ten obszar samoświadomości, takiego zgłębiania swoich potrzeb. No bo te twoje wartości to mogą być wartości przypadkowe, które ktoś zasiał ci w głowie w dzieciństwie, twoi znajomi je wyznawali. Zupełny przypadek, no bo ty z jakiegoś powodu trafiłeś do jakiegoś środowiska i mogłeś pochłonąć te wartości, tylko pytanie, czy one są zgodne z tobą. I to jest właśnie odwaga. Kiedy ty mierzysz się ze swoimi wartościami i mówisz, to, że te wartości wyznają inne osoby w moim otoczeniu, wcale nie oznacza, że ja muszę tych wartości przestrzegać, bo ja mam inne wartości, ale mam takie, które sam ustalam, które są moimi zasadami i mam zaufanie do siebie, że tych zasad nie przekraczam. Bo co mi z zasad i z wartości, które notorycznie przekraczam? W ten sposób tylko osłabiam siebie, swoje męstwo, swoje poczucie własnej wartości, swoje zaufanie do siebie i z tego bierze się cały problem, że z jednej strony wydaje nam się, że jakimiś zasadami kierujemy się w życiu, ale bardzo szybko z tych zasad rezygnujemy. A więc to jest prawdziwa odwaga zmierzenia się z tymi zasadami, które trzeba odrzucić. Może fajnie brzmią, kiedy mówimy o tym w towarzystwie, że kierujemy się takimi zasadami. Fajnie to brzmi na Facebooku, kiedy sobie piszemy o takich zasadach, kiedy rzucamy jakieś cytaty motywacyjne, ale czy my się tym kierujemy w życiu? To jest pytanie do ciebie. Bo kiedy ustalisz swoje prawdziwe wartości, prawdziwe zasady, no to jesteś w dobrej drodze do tego, żeby zyskać tą odwagę, a na odwadze budować swoje męstwo, swoją atrakcyjność i wyróżnić się z tłumu osób, które żyją jak te chorągiewki, bez zasad, bez wartości, kierują się w życiu tylko i wyłącznie przypadkiem, a ty nie chcesz żyć w przypadkowy sposób. Ty chcesz z determinacją kierować się do ściśle określonego celu, twojego celu, a nie celu innych osób. Ty chcesz spełniać swoje marzenia, ewentualnie też marzenia swojej partnerki, swojej rodziny, jeżeli to będzie twoja droga, ale nie chcesz spełniać marzeń, którymi obarczy cię ktoś inny. Nie chcesz wypełniać niespełnionych ambicji i aspiracji swoich rodziców, bo tak do tej pory żyje wiele mężczyzn, którzy są rozczarowani takim sposobem na życie. A więc tutaj, kiedy mówimy o odwadze, to przychodzi jeszcze jeden ważny temat, z którym mężczyźni w dzisiejszym świecie sobie nie radzą. Czyli trzeba mieć odwagę, żeby być dobrym dla siebie, żeby pokonać swój autosabotaż, ten negatywny dialog wewnętrzny, ale żeby być też dobrym dla innych. Bo czasami jest tak, że ktoś stawia siebie na pierwszym miejscu. To są te wszystkie osoby ze skłonnościami narcystycznymi, które stawiają tak wysoko samych siebie, że nie widzą ludzi wokół siebie. I to nie jest prawdziwa odwaga, bo kiedy skupisz się tylko i wyłącznie na sobie, to nie masz w sobie odwagi. To jest bardziej tchórzostwo. Natomiast w momencie, kiedy masz odwagę patrzeć na swoje potrzeby, ale patrzeć też na osoby bliskie, to masz odwagę do tego, żeby Była miłość, masz odwagę do pokazywania swoich emocji. I to jest sytuacja, kiedy widzimy osobę, która nie ma w sobie odwagi do tego, żeby zauważać potrzeby innych osób i takie osoby kierują się zasadą, że nie, my musimy wspólnie wzrastać. Ja daję ci przestrzeń do rozwoju, ja daję ci tą okazję do tego, żebyś się zmieniał czy zmieniała w kontekście relacji takich osobistych. To chodzi o to, że te osoby, które są słabe, nie mają w sobie odwagi, to są osoby, które wszystkich innych ściągają na dół, byle tylko na chwilę poczuć, że są na górze. To są mężczyźni, którzy żyją w związku i czerpią swoją odwagę tylko z tego, że poniżają swoje partnerki. A więc widzimy tu wyraźnie taki toksyczny wzorzec, bo jeżeli twoja siła bierze się tylko i wyłącznie z tego, że ty depczesz po potrzebach i marzeniach innych osób, to nie masz w sobie odwagi. Masz tylko i wyłącznie lekkomyślność, tylko i wyłącznie tchórzostwo, a nie chcesz taki być. Więc to jest klucz. Odwaga do bycia dobrym dla siebie, ale odwaga też do bycia dobrym dla innych. Akceptacja własnych słabości, tego, że czasami popełniasz błędy, ale bierzesz odpowiedzialność za te błędy. I jest jeszcze jeden aspekt odwagi, z którym mężczyźni w dzisiejszym świecie mają problem. To jest okazywanie swoich uczuć i emocji. Boimy się tego, nikt nas tego nie nauczył, ale czy mamy odwagę się z tym zmierzyć i sami zacząć nad tym pracować? Czy potrafimy przełamać ten wzorzec i nauczyć się dostrzegać swoje uczucia, swoje emocje, a nie tylko je chować w sobie? Bo są mężczyźni, którzy bardzo boją się pozytywnych emocji. To są moi klienci, którzy mówią, nie chcę przeżywać tych pozytywnych emocji, nie chcę cieszyć się życiem, bo boję się, że mnie to rozleniwi. A już tak daleko zaszedłem. Natomiast bez tego, kiedy ty się nie potrafisz cieszyć, nie potrafisz z tego sukcesu, który masz, odebrać jakichś takich swoich nagród, mieć satysfakcję, to nie masz pełni życia. Ciągle za czymś biegniesz, ale nawet jak tam dobiegniesz, to nigdy nie będzie tej satysfakcji. Zbyt dużo się mówi o takiej ciemnej stronie, o tych trudnych emocjach, a zbyt mało mówi się o pozytywnych emocjach, na które każdy z nas zasługuje. Tylko trzeba mieć odwagę, żeby przeżywać te emocje, żeby je rozumieć i nie bać się tego, że chwilę się pocieszysz i spoczniesz na laurach. Jest moment, kiedy się cieszymy, ale jest moment też, kiedy wstajemy z kolan. I tutaj ta odwaga związana jest również z tym, że ty potrafisz kontrolować swoje emocje. A więc wiesz, kiedy jest przestrzeń na to, żeby pokazać siebie i swoje emocje, ale wiesz też, kiedy trzeba swoje emocje trzymać na wodzy, kiedy one nie mogą się rozlewać. Bo to nie jest tak, że mówisz, że no, pod wpływem chwili zdradziłem swoją partnerkę. Ile osób niedojrzałych emocjonalnie się tak tłumaczy? Bardzo wiele. Że był alkohol, że była impreza, że coś się wydarzyło, że to nie moja wina. Czy tak zachowuje się mężczyzna odważny? Moim zdaniem nie. To nie jest mężczyzna odważny. To jest tchórz, który tylko udaje jakąś pewność siebie, jakiś wzorzec swojej męskości, który opiera się tylko i wyłącznie na swoich zachciankach, bo taka osoba się często tłumaczy, no ale te emocje mnie poniosły.
I to jest właśnie odwaga do tego, żeby wiedzieć, kiedy można pokazać swoje emocje, a kiedy trzeba przejąć kontrolę nad swoimi emocjami, a to wymaga odwagi, bo najpierw trzeba zrozumieć swoje emocje, skąd one pochodzą, w których momentach pojawiają się takie emocje, które mogą przejąć nad tobą kontrolę i jak jednak zapanować albo nad tymi emocjami, albo nad sytuacją. A więc dajcie znać w komentarzu, jak wy czujecie tą pracę nad swoimi tymi dwoma z czterech tych ponadczasowych cech atrakcyjnego mężczyzny, czyli zdrowy rozsądek oraz odwaga. Czy już w tym momencie czujecie, że te cechy są u was mocne, pracowaliście nad nimi? Czy bierzecie ten zdrowy rozsądek i odwagę jako coś, co jest dla was bardzo ważne? Dajcie znać w komentarzu, bo to jest dla mnie ważne, z którym z tych aspektów macie trudności, żebym wiedział, jak przygotowywać kolejne materiały dla was, żeby pomóc wam dbać o ten zdrowy rozsądek, dbać o tą odwagę, dbać o pewność siebie, poczucie własnej wartości i pomóc wam w końcu zyskać swój prawdziwy szacunek do siebie, bo na tym buduje się prawdziwą atrakcyjność i zadowolenie z życia. Tego wam właśnie życzę i do zobaczenia.